Drodzy, zgromadziliśmy się, aby pobłogosławić nowy budynek w zakładzie karnym w naszym mieście. Ta inwestycja ma służyć osadzonym i ich dojrzewaniu do życia społeczności ludzi wolnych. Odbywanie kary jest elementem sprawiedliwości społecznej, także drogą do przemiany umysłu i woli osadzonych, by zdecydowanie odcięli się od mrocznej przeszłości i powrócili do owocnego życia w rodzinie, w miejscu pracy, a także we wspólnocie Kościoła. Drodzy bracia i siostry, nowa budowla jest także pomocna dla pracowników więziennictwa w ich działaniu na rzecz skutecznej resocjalizacji podopiecznych. Na tym polu spotykają się troska władz więziennych i różnych pracowników o warunki bytowe osadzonych, także wysiłki edukacyjno-wychowawcze wychowawców, jak również posługa kapelana więziennego.